No i znów mamy piękną niedzielę. Puchar Świata w skokach narciarskich w Niżnym Tagile w Rosji dostarcza nam drugi dzień z rzędu wielu pozytywnych emocji. Kolejny raz na podium stanął Piotr Żyła. Tuż za podium Kamil Stoch. W Niżnym Tagile jest Michał Regulski. Dziś na podium ci sami zawodnicy co wczoraj, tylko w innej kolejności.
Tak, to prawda, to była zdecydowanie najlepsza trójka weekendu w Niżnym Tagile. Tym razem Piotr Żyła, tak jak powiedziałaś, trzeci. Drugi Johann Andre Forfang, najlepszy wczoraj, a zwycięzcą dzisiaj fenomenalny lider Pucharu Świata z Japonii Ryoyu Kobayashi. Scenariusz konkursu troszkę jakby napisany pod losowanie eliminacji europiłkarzy. W walce o czołowe miejsca zarówno Piotr Żyła, jak i Kamil Stoch walczyli z Austriakiem i Słoweńcem. I co najważniejsze, z tej batalii wyszli zwycięsko, mimo strat do przerwy. O szczegółach konkursu Jakub Krzyżak.
Marzymy, żeby po prostu awansował z tej 10.
Brawurowy atak z 10. pozycji, chwilowe prowadzenie.
Daleko! Fantastyczny skok!
I ostatecznie Piotr Żyła wskoczył na trzecie miejsce, uzyskując 133 metry.
My tutaj typowaliśmy, patrząc na straty po pierwszej serii, że większe szanse ma chyba Kamil Stoch. Tymczasem tutaj z drugiego szeregu zaatakował Piotr Żyła.
Piotr Żyła świętuje swoje siódme podium.
Dziś trzeci, wczoraj drugi. Piotr Żyła nie schodzi z podium w Niżnym Tagile.
Dobry weekend, chyba w sumie mój najlepszy weekend w ogóle w karierze. Także jestem zadowolony bardzo. Skoki były, można powiedzieć, wszystkie na dość wysokim poziomie.
Tuż za Żyłą na czwartym miejscu Kamil Stoch.
I proszę zobaczyć, jak pięknie skacze Kamil!
Udało mi się tak na sam koniec właśnie wejść w taki dobry rytm i znaleźć takie dobre czucie na tą skocznię.
Skocznie na pewno dobrze czuje Johann Andre Forfang. Dziś był drugi.
Daleki skok, piękny skok.
Ryoyu Kobayashi nie dał rywalom żadnych szans. Japończyk uzyskał 133,5 metra, wyprzedzając drugiego Norwega o prawie 14 punktów.
Ryoyu Kobayashi wygrywa.
Na pewno będzie główną postacią przyszłego weekendu, a być może i turnieju czterech skoczni, a być może i całego sezonu.
Za tydzień skoczkowie zmierzą się w niemieckim Titisee Neustadt. Transmisję oczywiście na antenach Telewizji Polskiej. Jakub Krzyżak, Wiadomości.